Witajcie kochani. Dzisiaj dzień siódmy w 30-dniowej podróży z jogą. Dla niektórych podróż, dla niektórych challenge. Dla mnie na pewno challenge, bo to pierwszy raz, kiedy proponuję Wam ze sobą 30-dniową podróż z jogą, którą uwielbiam, którą polecam, która na pewno zmieniła w moim życiu wiele obszarów i spojrzenie na siebie, na świat i na innych. Dzisiejszy odcinek to rozciąganie. Rozciąganie ciała, a kiedy robimy przestrzenie, kiedy odblokowujemy to, co jest przykurczone, kiedy zwalnia nam się miejsce na przepływ, o którym mówiłam w poprzednim odcinku, ale to rozciąganie z ciała przenosimy również na przestrzenie, nowe przestrzenie w życiu. Czyli jeżeli zrobimy więcej miejsca, to nie tylko w ciele to odczujemy, ale odczujemy też więcej przestrzeni w życiu. I zachęcam Was do obserwacji tego, co się może wydarzyć po ćwiczeniach. Na początku króciutko tylko usiądźmy wygodnie. Ja dzisiaj siedzę na kostce, możecie usiąść na poduszce lub na kostce, jeśli macie. I chwilka dosłownie na to, żeby przenieść uwagę do tego momentu, w którym jesteśmy, żeby zostawić za sobą to, co mamy w głowie, jakieś myśli, sytuacje, wydarzenia. Być może chwila na to, żeby złapać kontakt z oddechem. Wdech i wydech. Po prostu zauważmy, jak oddychamy. Koncentracja na oddechu to jest zawsze dobry sposób na to, żeby ze sobą się skontaktować, a to jest dla nas bardzo ważne. No i zaczynamy się rozciągać. Najpierw otwieramy sobie prawy bok. Możemy zostać na kostce, możemy też wyjść wyżej na kostce, możemy wyciągnąć kostkę. Wszystko zależy od tego, jak się czujemy. I na drugą stronę. I jeszcze raz. I robimy przestrzenie. Takie przestrzenie w ciele, które nam się będą przenosić potem na codzienne życie. I jeszcze raz. I ostatni. I teraz wychodzimy wyżej, jeżeli to jest możliwe. Otwieramy sobie biodra, lekko podbrzusze do przodu. I na drugą stronę. I jeszcze raz.
I na drugą stronę. I ostatni raz. I już być może czujecie, że się coś zmienia, że się coś otwiera, że jest jakieś mrowienie czy ciepło. Wystarczy. Ja sobie odstawię kostkę. Teraz przechodzimy do klęku podpartego i prawa noga krok do tyłu. I mocno odpychając się z dłoni, przenosimy ciężar ciała tak, żeby poczuć rozciąganie w tyle nogi. Rozciągamy tył nogi. I powrót na matę. I druga noga w tył. Odpychamy się dłońmi, rozciągamy, rozciągamy, rozciągamy. I powrót. I możemy tak kontynuować z nogi na nogę, klękając na macie, albo uginamy nogi w powietrzu. Taki marsz w miejscu. Raz jedna noga, raz druga. Wszystko zależy od tego, w jakiej kondycji jesteśmy. Być może jesteśmy dzisiaj pierwszy raz na macie, więc robimy sobie wariant odpoczywając. Raz jedną nogą, raz drugą. Ta podróż, 30-dniowa podróż, to tak naprawdę jest podróż każdego ze sobą. Zapewniam, że po tych spotkaniach ze sobą będziecie inaczej patrzeć na wiele spraw i też na siebie. Przejdziemy sobie do klęku podpartego. Unosimy na chwileczkę kolana. Otwieramy je do boku. Przenosimy dłonie do przodu i na chwilę do pozycji girlanda. Te stopy opadają nam w dół, pośladki do stóp. Nie musimy sięgać całymi stopami do podłogi, ale mamy taką intencję, żeby obniżyć pięty. Rozciągamy sobie boki ciała i tyły nóg. I dłonie wracają. My wychodzimy w górę. Rozstawiamy nogi do boku. Delikatnie pięty na zewnątrz, palce do środka. Jesteśmy w skłonie. Przez chwilkę mocno dociskamy stopy do maty, tak żeby poczuć tyły nóg. Równoważymy teraz i dociskamy stopy do maty. I teraz lewa i prawa stopa na zewnątrz i powoli schodzimy pośladkami do prawej stopy. Otwieramy sobie palce lewej stopy do góry, do pozycji flex, jeżeli to jest możliwe. I pomagając sobie dłońmi przechodzimy na drugą stronę.
I na drugą stronę. Jeżeli jest możliwe, cała stopa na macie, jeżeli nie, unosimy pięty. I na drugą stronę. I jeszcze raz. I teraz uwaga, jeżeli jest taka możliwość, siadamy i przenosimy kolano na matę, stopa na matę i powolutku skłon. I czujemy, jak nam się pięknie rozciąga noga. Skłon, skłon, skłon. I wystarczy. I teraz odstawiamy stopę, pomagamy sobie dłońmi, wychodzimy w górę i na drugą stronę powoli, powoli, powoli. Siadamy, jeżeli to jest możliwe, zamykamy kolano, grzbiet stopy na macie i powolutku skłon. Wdech i wydech. Nigdzie się nie spieszymy, jesteśmy w domu. Mamy czas dla siebie. Może ktoś z domowników dołączy. I uwaga, podnosimy nogę, stawiamy stopę na macie, pomagamy sobie dłońmi, wychodzimy w górę i jeszcze raz na prawą nogę powoli. Siadamy, jeżeli to jest możliwe, i skłon. I w górę, na lewą siadamy i skłon. I jeszcze raz powtórzymy. I skłon. I jeszcze raz na lewą. I skłon. I ostatni raz w górę, na prawą nogę. Przenosimy kolano do kolana. I jeszcze jeden skłon. A teraz zabieramy sobie nogę do przodu. Przenosimy stopę na udo. Otwieramy kolano do boku, otwieramy biodro. Uginamy tą nogę wyprostowaną delikatnie, tak żeby mniej więcej znalazła się w linii, stopa w linii z kolanem. I teraz sprawdzamy, czy możemy przenieść kolano do przodu i rozciągnąć biodro. Sprawdzamy na ile. Dociskamy, odpuszczamy. Dociskamy, odpuszczamy. Robimy teraz przestrzenie w biodrach. Rozciągamy sobie ten obszar. Otwieramy i wracamy. Jeżeli noga zostaje tu w porządku i tak mamy tę samą pracę. I w dół, i powrót. W dół i powrót. Tylko tyle, ile jest to możliwe.
Powrót. I ostatni raz, jeżeli jest taka możliwość, przytrzymujemy sobie to kolano na stopie i jeżeli czujemy, że jest na to przestrzeń, schodzimy w dół na chwilkę. Jesteśmy dokładnie tam, gdzie nasze ciało nam podpowiada. Nie robimy niczego więcej. Można wziąć kostkę, podeprzeć sobie czoło na kostce i chwilę zostać i czujemy na pewno obojętnie, gdzie się zatrzymaliśmy. Na pewno czujemy ten prawy obszar wokół biodra, pośladka. Uwalnia nam się stres z pośladków. Rozciągając to miejsce, uwalniamy stres z pośladków. Dość często u kobiet lokuje się dużo stresu w biodrach i w pośladkach. No jest to związane z takim naturalnym zaciskaniem w sytuacji stresowej, zaciskaniem pośladków. Mogą się tworzyć blokady, to potem może przekładać się na nasz odcinek lędźwiowy. Więc teraz sobie pięknie tym rozciąganiem wszystko rozluźniamy, uwalniamy, robimy przestrzenie, nie tylko w ciele, ale i w życiu. I wystarczy. Powolutku w górę. Zabieramy kolano, prostujemy nogę. Przechodzimy jeszcze na chwilę do siadu z ugiętą nogą w kolanie. Teraz stawiamy stopę na macie. Wychodzimy w górę na lewą nogę. Siadamy, przenosimy kolano. Na chwileczkę skłon. I zabieramy lewą nogę. Przenosimy stopę na udo. I może być, że tyle wystarczy. Może być, że tyle wystarczy, jeżeli tutaj będziemy sobie pracować, dociskając kolano, otwierając biodro, to nam w zupełności wystarczy. Chodzi o to, żeby poczuć, że nam się otwiera, że nam się rozciąga, że robi się przestrzeń, ale możemy pójść o krok dalej, postawić stopę mniej więcej, żeby była w linii z kolanem. No i sprawdzamy sobie. Zamykamy, zatrzymujemy się, jeżeli już ciało mówi stop, zatrzymujemy się i powrót. Dociskamy, powrót. Dociskamy i powrót. I jeszcze raz, powrót i powrót. I ostatni raz. I schodzimy w dół, jeżeli to jest możliwe.
Zabieramy kostkę albo i nie. Można się po prostu podeprzeć na łokciach. No i takiej samoobserwacji dokonać, co nam się tutaj w ciele dzieje. Gdzie teraz czujemy? Gdzie jesteśmy? Z którego obszaru nas to ciało wzywa do siebie? To jest zawsze też jakaś informacja, że jesteśmy w takiej pozycji, w której mamy chwilę na to, żeby się poczuć. No to właśnie co czujemy i gdzie czujemy. 3 wdechy i wydechy. I wystarczy. I powolutku lewa noga w górę, prawą prostujemy, stawiamy, przenosimy do tyłu. I teraz stawiamy stopę z przodu, pomagamy sobie dłońmi, wychodzimy w górę, przez chwilę skłon. Teraz palce stóp patrzą do środka, pięty na zewnątrz, na chwileczkę schodzimy w dół do skłonu. A teraz dłońmi do górnej krawędzi maty i do psa z głową w dół, żeby zrównoważyć całe to rozciąganie, które przed chwilką zrobiliśmy. Boki ciała, kręgosłup, tyły nóg. Wdech i z wydechem. Powrót. I jeszcze chwila na to, żeby oddechem zrównoważyć tę pracę w ciele. Głęboki wdech i długi wydech. Z wydechem uwalniamy napięcia z ciała, nawet takie, których nie czujemy. Wyobrażamy sobie, że one ulatniają się z naszego ciała z każdym wydechem. I niech ta sekwencja będzie Wam pomocna. Życzę odkrywania nowych przestrzeni na co dzień. Dziękuję i do zobaczenia.